No dobra, moi drodzy, kończymy naszą sesję. Kończymy, Sławek?
Kończymy.
Oj, <laughs> kończymy, słuchajcie. No, lawina śnieżna za lawiną śnieżną mamy.
Idę do ciebie, poczekaj.
Śnieg sypie, no ale warto się czasami w takie niepokojące chwile wybierać po to, żeby zrobić kilka ciekawych zdjęć. No ale co, co z aparatem? Oczywiście nie należy bać się fotografowania zimą. Fotografowanie zimą jest fajne, przyjemne, oczywiście bywa też czasami męczące. O czym musimy pamiętać? O tym, aby wnosząc aparat z zimnego powietrza do ciepłego, nie spowodować przypadkiem jego awarii. Dlaczego? Wszyscy, którzy jak ja noszą okulary, wiedzą, o co chodzi. Jeżeli idziemy ulicą i z zimnej ulicy wchodzimy do ciepłego sklepu, to natychmiast mamy zaparowane nasze okulary. Nastąpiło zjawisko kondensacji pary wodnej i to samo dzieje się z aparatem, który wniesiemy z zimnego powietrza do ciepłego pomieszczenia. Broń Boże wtedy, żeby go włączać, patrzeć, czy dobrze nam wyszły zdjęcia. Co robimy? Pierwszą czynnością jeszcze na zewnątrz jest wyjęcie akumulatora. Wyjmujemy akumulator, nie ma akumulatora, nie ma problemu ze zwarciem. Akumulator zawsze zimą zapasowy mamy przy sobie, na sercu, tak jest, zawsze chowamy go pod kurtkę, a nigdy kur-, pod kurtką natomiast nie nosimy aparatu.
Na sercu.
Słuchajcie, teraz kolejną naszą, naszą czynnością jest wyciągnięcie naszego ukochanego woreczka foliowego. Woreczek niekoniecznie, może być jakikolwiek woreczek, byle był, był cały, byleby był y, duży.
Woreczka z Empiku.
Aparat może być, ale słuchajcie, gruby, w miarę gruby.
Może to być worek na śmieci, tak?
Chodzi o to, żeby nam nie pękł, nie, nie przerwał się w torbie. Jeżeli chcemy, możemy też wyjąć w tym momencie kartę pamięci, prawda, z naszego aparatu. Jeżeli chcemy w przyszłości zgrywać zdjęcia, możemy też wyjąć tę kartę pamięci, ale ma i schować do kieszeni w kurteczce.
I schować pod kurtkę.
Ja mam specjalną taką kieszeń na kartę i inne pierdóły.
To się wytnie.
Okej. Mam nadzieję, że nie wpadła mi do śniegu w tym czasie. Czyli słuchajcie, łapiemy zimne powietrze, Sławek, łapiemy zimne powietrze i teraz chowamy nasz aparat. Ciach, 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 zawiązujemy. I słuchajcie, ten aparat chowamy do torby, do naszej torby, która z nami wędruje.
Po wejściu do domu,
Lawina.
o, ale śniegu. Po wejściu do domu stawiamy torbę nie za blisko kaloryfera, otwieramy kieszeń z aparatem, ale nie otwieramy jeszcze torebki. Nasza torebka ma się ogrzać. Pół godziny, minimum pół godziny czekamy. Po pół godzinie, ale śniegu, oj, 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 oj. Pozdrawiamy Was <laughs> ze śnieżnego Podlasia.
Widać nas jeszcze.
<laughs> Słuchajcie, potem tą torebkę leciutko rozwijamy, pozwalamy się w domu ogrzać powietrzu wewnątrz i ręczę Wam, że już w tym momencie naszemu aparatowi, nawet po włożeniu do środka akumulatorów i włączeniu, nic nie grozi. Także udanych zdjęć zimowych, a my się zabieramy z tej Puszczy Knyszyńskiej, zanim całkiem nas zasypie. Pozdrowienia!
Cześć, cześć.